Przed momentem dowiedzieliśmy się, że Rosja została wykluczona ze wszystkich rozgrywek klubowych oraz międzynarodowych. To oznacza, że Rosjanie nie pojadą na najbliższe Mistrzostwa Świata w Katarze oraz na kobiece Euro w roku 2020 roku, a także wszystkie kluby rosyjskie zostaną wykluczone z rozgrywek europejskich. To jest specjalne wydanie futbolowych historii, a ja bardzo serdecznie na nie zapraszam. W czwartek nad ranem Władimir Putin podjął decyzję o wkroczeniu rosyjskich wojsk na teren Ukrainy, tym samym rozpoczynając wojnę. Po wielu sankcjach nałożonych przez inne kraje nadszedł czas na decyzję FIFA i UEFA. Ostatecznie FIFA zmieniła swoje postanowienie z dnia wczorajszego, po którym Rosja mogła uczestniczyć w zawodach organizowanych przez FIFA oraz UEFA, ale musi grać pod nazwą Rosyjska Federacja Piłkarska na neutralnym terenie, bez kibiców, hymnu i flagi. Ta decyzja spotkała się z dezaprobatą ze strony chociażby Cezarego Kuleszy, prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Tą decyzję skomentował tak. Dzisiejsza decyzja FIFA jest dla nas nie do zaakceptowania. W tej sytuacji wojny na Ukrainie nie interesuje nas gra pozorów. Nasze stanowisko pozostaje bez zmian. Reprezentacja Polski nie zagra z Rosją w meczu barażowym, niezależnie od nazwy rosyjskiej drużyny, napisał prezes PZPN w mediach społecznościowych. Przeanalizujmy może całą sytuację od początku. W sobotę Kulesza poinformował nas, że w związku z eskalacją agresji Rosyjskiej Federacji na Ukrainę reprezentacja Polski nie zamierza rozegrać barażowego meczu z Rosją. W ślad za reprezentacją Polski poszła Szwecja, która jeszcze tego samego dnia ogłosiła, że z Rosją także w barażu nie zagra. Robert Lewandowski sprawę skomentował tak. Słuszna decyzja, nie wyobrażam sobie grania z meczu z reprezentacją Rosji w sytuacji, gdy trwa agresja zbrojna na Ukrainie. Rosyjscy piłkarze i kibice nie są odpowiedzialni, ale nie możemy udawać, że nic się nie dzieje. W niedzielę Czesi również ogłosili, że nie zagrają z Rosją, więc w tym momencie wszystkie drużyny ze ścieżki B w eliminacjach do piłkarskich Mistrzostw Świata 2022 w Katarze nie przystąpią do meczu barażowego. W niedzielę również Anglicy wydali oświadczenie, że nie zagrają z Rosją ani na szczeblu klubowym, ani na szczeblu reprezentacyjnym. Tego samego dnia francuski Związek Piłki Nożnej domagał się wyrzucenia Rosji z Mistrzostw Świata 2022 w Katarze. Wieczorem FIFA wydała oświadczenie, w którym właśnie Rosja może uczestniczyć w zawodach organizowanych przez FIFA oraz UEFA, ale musi grać pod nazwą Rosyjska Federacja Piłkarska na neutralnym gruncie bez kibiców, hymnu i flagi.
Oczywiście spotkało się to z wielką dezaprobatą ze strony piłkarskiego świata. W poniedziałek PZPN wysłał pismo do wszystkich europejskich federacji, w którym namawiał do dołączenia się do protestu przeciwko Rosji. Odpowiedź była błyskawiczna. Jeszcze do południa było wiadomo, że do bojkotu dołączyła się Albania, Dania, Irlandia, Norwegia, Szkocja, Szwajcaria i Walia. Nie mogło być inaczej. FIFA i UEFA dziś wieczorem podjęły decyzję o zawieszeniu Rosji w rozgrywkach klubowych i reprezentacyjnych. To oznacza, że Rosjanie nie pojadą na najbliższe Mistrzostwa Świata, na Euro Kobiet w roku 2020, a także wszystkie kluby rosyjskie zostaną wykluczone z rozgrywek europejskich, a więc mecz Spartaka Moskwa z Red Bull Lipsk zostanie oddany walkowerem na korzyść zespołu z Niemiec. Co do baraży sprawa nie jest jeszcze do końca jasna, są dwie opcje. Albo Polska bezpośrednio awansuje do finału baraży, albo zmierzy się w półfinale z trzecią w rosyjskiej grupie Słowacją. Oprócz tego UEFA rozwiązała kontrakt z rosyjską państwową spółką Gazprom. Decyzja wchodzi w życie natychmiast i dotyczy wszystkich zawartych umów związanych z Ligą Mistrzów, rozgrywkami międzynarodowymi na poziomie reprezentacyjnym oraz Mistrzostwami Europy 2024. Czytamy na oficjalnym profilu twitterowym Europejskiej Federacji. Przypomnę tylko, że już wcześniej UEFA odebrała Rosji finał tegorocznej Ligi Mistrzów, który został przeniesiony do Paryża na Stade de France. W ostatnich dniach również Roman Abramowicz wycofał się z kierowania klubem, lecz był to bardziej gest PR-owy. Abramowicz pozostaje właścicielem klubu, ale od kilku lat nie był już mocno zaangażowany w kierowanie nim. Przechodząc do sprawy boiskowych, piłkarze Evertonu i Manchesteru City wykonali piękny gest w kierunku Ukrainy. Piłkarze obu drużyn, w których występują Oleksandr Zinczenko i Witalij Mikołenko, sprzeciwili się rosyjskiej agresji, mając na sobie specjalne koszulki z napisem „Nie dla wojny”. Obaj reprezentanci Ukrainy nie byli w stanie powstrzymać łez. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam wszystko, co zadziało się w ostatnim czasie w europejskiej piłce klubowej, a więc wszystko, co było związane z konfliktem Rosji i Ukrainy. Podjęte zostały w końcu radykalne, można wręcz powiedzieć, kroki, a więc wykluczenie Rosji z wszystkich rozgrywek, a także z rozgrywek klubowych i międzynarodowych, a więc jest to na pewno bardzo duży krok w przód w stosunku do tego, co było w ciągu najbliższych dni. Na pewno jest z czego się cieszyć pod takim względem, że to wszystko zainicjowała Polska, zainicjował to PZPN, a więc tutaj jest na pewno bardzo, bardzo duży plus pod tym względem. A co wy sądzicie o całej sytuacji? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach, a na dzisiaj to będzie wszystko.